Hej! Iwona Miłobędzka, kuratorka pleneru malarskiego Noce i Dnie. W tym filmie zabiorę Państwa za kulisy pleneru, którego zadaniem głównym było eksplorowanie sztuki dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Dlaczego tego okresu? Bo pokrywają się z czasem akcji ekranizacji Nocy i Dni właśnie. Ekranizacji zrealizowanej przez pana Jerzego Antczaka. W jaki sposób realizowaliśmy ten plener? Ze względu na pandemię każdy uczestnik malował w domu. Jak uczestnicy, przedstawiciele nowego pokolenia artystów zinterpretowali temat? Zobaczcie Państwo sami. A gdzie będzie można obejrzeć obrazy? Otóż jak warunki będą bardziej sprzyjające, zaprosimy Państwa do miejsca wyjątkowego. Do dworku w Wodyniach, które stowarzyszenie realizujące projekt przygotowuje już dla Państwa do właśnie takich celów. W plenerze wzięli udział Bartosz Chomka, Magda Chomka, Lidia Dziewulska, Aleksandra Maliszewska, Paulina Marciniak, Maria Parzonko, Kamila Rucińska, doktor habilitowany Tomasz Nowak, profesor U P H, doktor Marcin Sutryk, wykładowca U P H, Aleksandra Rykała, artysta plastyk, prowadząca pracownię w Sokołowskim Ośrodku Kultury oraz Maciej Tołwiński, plastyk oraz grafik.